Dzień dobry, to jest podcast Szkoła Jakości. Ja nazywam się Artur Mydlarz i chcę podzielić się z Tobą swoją wiedzą na temat zarządzania jakością, ciągłego doskonalenia i zarządzania produkcją. Zapraszam serdecznie. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, siedemdziesiątym pierwszym odcinku już podcastu. Wracamy również do podcastów w formie wideo na platformie YouTube. Dlaczego? Bo jako inżynier jakości wykonałem analizę tego, co najczęściej i najchętniej oglądacie na YouTubie i podcasty okazały się być strzałem w dziesiątkę. Nie wiem, czemu z nich zrezygnowałem. Nie wiem, dlaczego pozostawiłem tylko je na platformie podcastu, tylko na Spotify i tylko na iTunes. Dlatego postanowiłem wracać również z podcastami wideo, po to, żebyście mogli na YouTubie odsłuchać to, co mam Wam do przekazania. W podcastach tych będę analizował, streszczał i też przedstawiał artykuły, które są na blogu inżynier jakości kropka p l, bo chcę to ułożyć sobie w taki właśnie ciąg, żeby osoby, które nie bardzo lubią czytać, bo wiem, że są też takie, lub nie mają czasu, mogły zapoznać się z treściami, które tam są, a są tam naprawdę wartościowe treści. Jeżeli czytacie, to dobrze pewnie o tym wiecie. Przechodząc do tematu głównego dzisiejszego podcastu, metody zarządzania jakością. Ja spotkałem się z osobami, które twierdziły, że kwestia zarządzania jakością jest abstrakcją. Nie potrafiły zrozumieć, czym jest zarządzanie jakością i jak to w ogóle można jakością zarządzać. Miałem nawet kilka takich dyskusji na LinkedInie, również w życiu prywatnym. Dopiero uświadomienie im, czym są systemy zarządzania jakością, czym są metody i czym są narzędzia, dały im taki ogólny obraz tego, czym jest zarządzanie jakością i że można tym zarządzać. Niemniej jednak nawet osoby pracujące już w zarządzaniu jakością często mylą te pojęcia, czym są zasady, czym są metody, czym są narzędzia, czym są systemy. Dlatego warto to usystematyzować. I ten podcast powstanie również po to, aby zrewidować sobie swój system zarządzania i to, co robicie na ten moment, bo jak to jest w Twojej firmie, w Twoim dziale w zarządzaniu jakością, jeżeli odpowiesz sobie na to pytanie, jak to było, kiedy przyszedłeś, przyszłaś do pracy pracować? Niezależnie, czy jesteś po studiach, czy po jakiejś już innej ścieżce kariery, czy po innych firmach, w których pracowałaś, pracowałeś. Jeżeli wchodzisz do takiej firmy, to dostajesz zestaw metod, zestaw narzędzi, zestaw zadań do wykonania i często my, bojąc się reakcji przełożonych, bojąc się reakcji otoczenia, na początku boimy się powiedzieć, że może to robimy bez sensu, a może tego nie warto robić, a może to warto robić inaczej. Osoby są, są osoby też oczywiście odważne, które mówią, że w mojej firmie poprzedniej robiliśmy to, to i to i to i tak, a często spotykamy się ze ścianą i nie możemy czegoś zmienić.
No bo tak jest to przyjęte, a tutaj przy takiej ogólnej zasadzie grupy, jednak ta grupa ma większe oddziaływanie i też uważa, że ktoś z zewnątrz może po prostu się rozpychać łokciami i próbować coś wprowadzić na siłę, co może nie zadziała. My ogólnie nie lubimy dużych zmian. Dlatego, niemniej jednak, warto czasami zatrzymać się, uspokoić, zastanowić i spojrzeć z takiej szerszej perspektywy na to, co my robimy w zarządzaniu jakością i jak to robimy. I warto tutaj zastosować metodę Lean, taką główną zasadę Lean, czyli operacje, które dają wartość, added value operations, czyli zastanowić się, czy to, co ja robię w pracy obecnie jako inżynier jakości, menadżer jakości, czy metody, które stosuję i narzędzia, one naprawdę przekładają się do zarządzania jakością, do poprawy jakości produktów i procesów. Czy to wszystko ma sens? Czy to nie jest robione tylko dlatego właśnie, że kiedyś ktoś tak postanowił, dlatego, że ktoś, ktoś kiedyś wdrożył taką rzecz i taką metodę. Bardzo często spotyka się sytuację, tak abstrahując trochę od tego, żeby Wam podać przykład, że ktoś ustanawia kontrolę jakości na danym komponencie, na jakiejś charakterystyce, bo wystąpił problem. Ten problem jest rozwiązany, ten problem już nie występuje, no a po jakimś czasie tej kontroli się nie wyłącza i istnieją fabryki, w których przez cztery pięć lat wykonuje się operację weryfikacji na przykład długości danego elementu, pomimo tego, że tam nie ma problemów od czterech lat, bo ktoś to postawił, ktoś to kiedyś ustanowił, no i tak wykonujemy czynności w zarządzaniu jakością, które nie dają wartości. To jest jako przykład, bo chcę wrócić do Ciebie jako do pracy inżyniera jakości. Chcę, żebyś zastanowił się, czy metody, które stosujesz, przede wszystkim metody, skupimy się dzisiaj na metodach, przynoszą Ci jakąś wartość. Ale żeby zrozumieć, czym są metody, musimy najpierw poznać definicję nie tylko metod, ale również systemów i reguł, ale również narzędzi. Jeżeli zweryfikujesz wpis na blogu dotyczący metod zarządzania jakością, który pojawił się teraz dziesiątego stycznia, to będzie Ci łatwiej pewnie zrozumieć te wszystkie metody, bo tam podlinkowałem wszystkie artykuły do danych metod i narzędzi. Jak się okazuje, <laughs> większość, o większości już napisałem na blogu, z czego niezmiernie się cieszę. Ale na początku y, trzeba sobie uświadomić, czym te metody są. Czym są systemy zarządzania jakością, czym są narzędzia. Y, I tak przechodząc od ogółu do szczegółu, moi drodzy. Najpierw wychodzimy od systemów i systemami zarządzania jakością, regułami, zasadami jest, może być I S O dziewięć tysięcy jeden, może być również KAIZEN, może być Six Sigma, może być Lean. Tak, Lean też y, może być uznawany za system jakościowy, bo on dąży do ciągłego doskonalenia, usuwania marnotrawstw, eliminowania problemów jakościowych również, bo brak jakości, defekty są marnotrawstwem Lean, muda.
T Q M, czy Turkusowe Zarządzanie, czy też czternaście zasad Deminga. To są takie, to jest taka osnowa, to jest taka filozofia, która buduje zarządzanie jakością. No i później przechodzimy do metod, do metod zarządzania jakością. To może być kontrola wejściowa, kontrola ostateczna, to mogą być takie metody jak F M E A, S P C, problem solving, control plan, czyli sterowanie planami, no, sterowanie planami, sterowanie jakością, audyt jakości, to może być zarządzanie reklamacjami, M R B, Quality Walk, P P A P, First Article Inspection, M S A, raport A trzy, CAPA, Q R Q C. Dużo tego jest. Tak jak mówiłem, w artykule są linki do wszystkich artykułów, także zachęcam do poznania. Ja to czytam po prostu, bo też nie znam tego wszystkiego na pamięć, a chcę Wam to przekazać. Kalibracja sprzętu pomiarowego, testy, ich częstotliwość, badania materiałowe, ich częstotliwość, wywiadu u dostawców lub klienta, T P M, tak, T P M to też jest metoda jakościowa. Jeżeli mądrze wykonujecie T P M w, no to macie informacje na temat maszyn, czy one się psują, czy się nie psują. To ma też wpływ na zarządzanie jakością. To też jest jedna z metod weryfikowania tego, czy utrzymujecie dobrze park maszynowy, z którego później pozyskiwane są, wytwarzane są produkty niepozyskiwane, to nie jest farma. No i narzędzia. Na końcu są narzędzia. Narzędzia to jest na przykład diagram Ishikawy, wykres Pareto-Lorenza, diagram korelacji, histogram, arkusz kontrolny pięć Y, pięć W dwa H, diagram procesu, diagram pokrewieństwa, wykres kontrolny, macierz ryzyka, diagram drzewa, diagram żółwia, one point lesson, matryca akcji korygujących, matryca Paga, proces flow diagram, checklista cztery M, test Acorn. I co ciekawe, o tym wszystkim jest na blogu. <laughs> Wszystko, co teraz wymieniłem, przeczytałem. Znajdziecie artykuły na blogu inżynier jakości kropka p l. I co jest tutaj ważne i istotne, tak jeszcze abstrahując do audytu tego, co robicie, jeżeli zastosujesz narzędzia bez odniesienia do metod, no to będzie Ci trudno zapewnić jakość. A jeżeli będziesz używał metody, a nie będzie zainstalowanego większego systemu, to również będzie Ci trudno zapewnić jakość. Zawsze trzeba iść od góry do dołu. Musi być system, muszą być jakieś globalne zasady, których wie cała firma, yy, polityka jakości, wizja jakości, cele. Muszą być używane metody zgodne z tym, co chcemy osiągnąć, co chcemy zrobić. I na końcu narzędzia, które pomagają nam w tych metodach je zrealizować. Ok. No i co? No to wybieramy teraz wszystkie metody, stosujemy, mamy jakość. No nie, powoli. Nie o to chodzi, aby wszystkie metody stosować. Ja pewnie tutaj też nie wymieniłem wszystkich, bo ja też nie jestem alfą i omegą jakościową, nie znam wszystkich metod i narzędzi. Na przykład F M E A czy S P C nie warto stosować w firmie, w której jest jednostkowa produkcja, bo to jest bez sensu. No po co robić S P C, jeżeli my produkujemy jeden projekt raz, na przykład łódź jakąś dużą, no i, no i cześć, no i tego już nie mamy, więc trzeba się tutaj zastanowić. Warto zrobić audyt zero metod zarządzania jakością.
Ja pracowałem długo z dostawcami, z zarządzaniu jakością dostaw przy produkcji komponentów do silników odrzutowych i tam robiło się taki audyt potencjału, audyt zero, czyli zweryfikowania tego, co dany dostawca na ten moment ma i posiada, jakie procesy, jakie zasoby i czy jest w stanie zrealizować dany, dany produkt, dane procesy później dla nas. Teraz można to fajnie sobie przełożyć na zarządzanie jakością, bo dlaczego nie? Na blogu znajdziecie taką checklistę, która pozwoli Wam zweryfikować, zrewidować, co Wy teraz robicie, jakie metody używacie. I w tej checkliście umieściłem takie ważne aspekty. Oczywiście pierwsza kolumna to są wszystkie metody wypisane. Później mm, zaznaczcie sobie, czy z nich po prostu korzystacie, tak czy nie. Później warto zweryfikować sobie częstotliwość wejść informacji z danej metody, jak często robicie F M A, jak często robicie S P C, jak często macie dane z kontroli wejściowej. Robicie to, jaka jest rzeczywistość. Nie koloryzujecie teraz tutaj tej sytuacji, tylko jeżeli macie chaotyczne dane z kontroli wejściowej na telefon, bo coś się pojawia, no to też o tym piszecie, że to jest losowa dana. Później będziemy to systematyzować. Kolejna kolumna to jest częstotliwość przeglądów, czyli kole-, częstotliwość przeglądów danych z danej metody po to, żeby zweryfikować same dane wejściowe, ale również działania, które są podejmowane i czy one są wdrażane, też bardzo ważna rzecz. Kolejna kolumna to jest jaka forma przekazywania danych. Tutaj bardzo istotne jest zrozumienie tego, jak często przekazywane są dane, przepraszam, forma przekazywania danych, w jakiej formie przekazywane są dane, czy to jest mail, czy to jest telefon, czy to jest jakiś system. W wielu firmach jest pewnie wiele systemów przekazywania danych. My powinniśmy dążyć do unifikacji, ale o tym będzie później. No i od kogo? Taka kolumna od kogo, czyli kto nam przekazuje te dane, informacje. To też może być przydatna później taka checklista, taki formularz, jeżeli będziemy przekazywać swoje obowiązki komuś innemu. Dobrze, moi drodzy, idąc dalej, stworzyłem również dwie kolumny, które mogą ocenić, jak te nasze metody są skuteczne. Czyli pierwsza kolumna to jest ocena skuteczności procentowa, to jest subiektywna Twoja ocena. Możesz to ocenić na pięćdziesiąt procent, na sto procent, jeżeli jest super. No i co można poprawić, to jest kolejna ocena. Na blogu znajdziecie przykład tutaj wypełnionej takiej checklisty osoby, która brała udział w naszym szkoleniu Skuteczny Inżynier Jakości. Fajnie tutaj to rozpisała i też pokazała, co można poprawić. Przykład, tutaj Wam podając przykład dla wyniku audytów klienta, że są lakoniczne raporty z audytów i później działania, jak można to poprawić.
lub zgłoszenia pomysłów mogą, może być więcej, może być większa aktywność, jeżeli chodzi o informacje od właścicieli procesów. To jest takie fajne miejsce, żeby mieć wszystko w jednym miejscu, tak mówiąc trochę kolokwialnie, żeby mieć całe zarządzanie jakością na jednej kartce A cztery. Macie wypisane wszystkie metody, macie wypisaną ich częstotliwość, macie wypisaną ich skuteczność i to, co możecie poprawić. No i do czego dążymy w takich usprawnieniach, bo też się zapytacie, no to dobrze, chcę poprawić, ale w jaki sposób? Nie powiem Ci w jaki sposób, powiem Ci, do czego powinieneś, powinnaś dążyć. Sposoby można używać pewnie różne i w zależności od kontekstu organizacji i tego, gdzie się znajdujesz, pewnie inne sposoby <laughs> w tym pomogą. To, co jest ważne, żeby uzyskać powtarzalność częstotliwości wejść, żeby nie było losowości zbyt dużej. Oczywiście, jeżeli przychodzi reklamacja od klienta, no to tam ta losowość jest zawsze. Ale jeżeli chodzi o wyniki z kontroli wejściowej, ostatecznej, wyniki audytów wewnętrznych, no to można zastosować jakiś schemat, można zbudować jakiś pattern, jakąś rutynę, która pozwoli dosta- dostawać te informacje według pewnych reguł, według pewnych zasad. No i podobnie trzeba zbudować rutyny wokół przeglądów podejmowanych działań. Przeglądy wyników działań z doskoku prowadzą do chaosu. Koniec końców takie skakanie po raporcie osiem D, po wynikach audytu, po F M E A, czy działania są wdrożone na czas, no to to powoduje chaos. Nie wiemy kiedy, co sprawdzać, jak sprawdzać. Tutaj Wam polecam zastosować kapę i warto wdrożyć kapę. O kapa też przeczytacie na blogu. W ogóle też chyba zrobię kiedyś podcast o kapa. Warto też dążyć do unifikacji formy przekazania danych. Ja wiem, że czasami się nie da, że jest jakiś system zainstalowany do zgłaszania problemów, niezgodności, że ktoś zgłasza informacje mailowo, ktoś telefonicznie, ale może warto spróbować na przykład te wszystkie formy głosowe, <laughs> telefoniczne przekierować na maila. Jeżeli na maila, to stworzyć jakiś jeden standard, w którym będziecie mogli łatwiej zrozumieć, w czym jest problem, na przykład według metody pięć W dwa H zgłaszać problemy. No i też tutaj idziemy dalej, czyli jakość przekazywanych danych, żeby też próbować unifikować i poprawiać efektywność tego, jakie dane otrzymujemy. Jeżeli one będą opisane według metody pięć W dwa H na przykład, o której już wcześniej troszkę mówiłem, to nam będzie dużo łatwiej podjąć działania, dużo łatwiej rozwiązać problem, niż gdy dostaniemy informację typu nie montuje się e, lub w F M E A mamy informację ryzyko pomyłki. No, z tym ciężko pracować i ciężko zapewnić jakość. No i może zapytasz, po co robić takie ćwiczenie? Może u mnie nie da się niczego zmienić, może u mnie nie da się poprawić niektórych metod, nic nie da się zrobić.
Powiem Ci tak, jeżeli nie będziesz nic robić, jeżeli nie będziesz podejmować żadnych działań, no to na pewno nie da się nic zrobić. A udokumentowanie takiej jakości metod wszystkich na jednej kartce A cztery, zebranie tego wszystkiego i na przykład przedstawienie przełożonemu, czy przedstawienie osobie, która może Wam pomóc, dyrektorowi, prezesowi, im naprawdę zależy na jakości koniec końców, bo to są pieniądze też, tylko czasami nie mają czasu, żeby zrozumieć, co tam jest nie tak, nie mogą się zagłębiać. A taki prosty raport też dla Ciebie pomocny pokazuje, z czym mamy problem i też od razu sugerujesz, co możemy poprawić, jak możemy to zrobić. Na bazie tego ćwiczenia można po prostu zbudować lepszą jakość w organizacji, lepsze zarządzanie jakością, co za tym idzie lepsze produkty, co za tym idzie mniej niezgodności, co za tym idzie mniej reklamacji od klienta. Przekłada się to również na większą produktywność Twoją lub zespołu, którym zarządzasz. W jaki sposób? No bo wykonujecie mniej niepotrzebnych ruchów, może dochodzicie do wniosku, że nie warto stosować danej metody. Może dochodzicie do wniosku i popracujecie przez miesiąc nad jakością danych z procesów produkcyjnych po to, żeby nie marnować czasu na uzyskiwanie ich za każdym razem, gdy pojawi się problem. Kolejny aspekt to zweryfikowanie samych metod zarządzania jakością, tego, czy one są Ci potrzebne, czy Wy nie stosujecie za dużo rzeczy, bo ktoś Wam tak przekazał, jakiś konsultant, może ktoś to wdrożył kiedyś. Może nie warto robić tego narzędzia, bo my to robimy co tydzień, robimy raport z tego, przedstawiamy to, ale z tego nie wyciągamy wniosków, więc to jest też muda, to jest też marnotrawstwo, które po prostu nie przynosi Ci korzyści i organizacji. <laughs> Będę powoli kończył ten podcast. Mam nadzieję, że taka forma przekazywania wiedzy w formie wideo też Ci się spodoba. Daj mi proszę znać, bo jest to dla mnie ważne. Możesz przesłuchać pozostałe odcinki na Spotify, na iTunes, Apple iTunes, na Google Podcast, wpisując Szkoła Jakości, już jest siedemdziesiąt jeden odcinków. Myślę, że będę szedł w tym kierunku podcastu w formie wideo. Też jestem ciekaw Twojej opinii, bardzo będę Ci wdzięczny za komentarze, bo to też mi pomaga budować tutaj wartość dla Was i przekazywać Wam wiedzę i też docierać do większego grona odbiorców. Na końcu zapraszam Was oczywiście do odwiedzenia Szkoły Jakości, gdzie znajdziecie świetne kursy w bardzo przystępnych cenach od specjalistów, wybitnych specjalistów z przemysłu, z branży. Będzie tych kursów coraz więcej, coraz ciekawsza tematyka, bardzo fajnie się to rozrasta. I zapraszam Was również na bloga inżynier jakości kropka p l oczywiście, gdzie znajdziecie ten podcast w formie wpisu z linkami, o których Wam mówiłem, ale również znajdziecie też dziesiątki innych artykułów, co mogliście dzisiaj doświadczyć, gdy podawałem informację, że większość narzędzi opisałem na blogu. Tyle już ode mnie, zaczyna mi się język plątać, także z jakościowym pozdrowieniem na końcu dziękuję za ten odcinek podcastu. Artur Mydlarz.